Z numerem szóstym Tkaczyk Grzegorz. Z numerem dziewiątym Olafsson Torir.
Myślę, że zadanie dzisiaj wykonaliśmy. Zespół skupiony, spokojnie grający. O tym rozmawialiśmy w szatni, że nie powinniśmy schodzić poniżej jakiegoś poziomu i myślę, że to się opłacało.
Zało- wszystkie założenia przed meczem, które sobie, można powiedzieć, obraliśmy, zostały zrealizowane. Szczególnie mocna gra w obronie i no, łatwe bramki z kontry. E, no, graliśmy długo, rzuciliśmy sporo bramek, e, mało straciliśmy, jesteśmy bardzo zadowoleni.
Znaczy wynik jest taki, jaki chyba Vive zajmuje miejsce w świecie, bo, bo mała domieszka krajów spoza Europy liczy się, a może nawet wcale. Także no jest to jeden z najlepszych klubów świata i, i naprawdę chwała zespołowi, że podjął się walki.
Myślę, że, że popełniliśmy bardzo dużo błędów takich prostych, jakieś złe podanie, zły chwyt.
Około dwudziestu pięciu, tak lekko licząc.
I, i stąd się właśnie wzięły, wzięła ta, ta dość wysoka przegrana. No myśmy też staraliśmy się grać tak bez urazów, ale jak widać nie, nie uniknęło się tego. Mamy teraz ważny mecz w sobotę w Mielcu i potem za tydzień w Szczecinie, więc, więc staraliśmy się dograć te zawody jak, jak najlepiej potrafimy.